O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasi świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, widziała Polska i cała Unia. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, widziała Polska i cała Unia. Jedyne, o czym wciąż myślał.
Kończy się wasz czas w historii. On już się skończył. I wy, Żydzi z Izraela, i wy, Żydzi z Ameryki, nie będziecie już zarządzali narodami tego świata. Nie będziecie dyktowali narodom na całej kuli ziemskiej, kogo mają wybierać na swoich najwyższych przedstawicieli i jak mają czcić i nosić w serdecznej pamięci swoich przodków, ich, ich męczeństwo, ich ofiary.
Unia.
Ułożył w głowie performance, pulsował jak w lesie echo. Wnet wyszedł z sali sejmowej i znał dobrze przepisy Peposz. Zobaczył świecę, co płoną, i chwycił gaśnicę czerwoną.
O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał.
Yy, jedni i drudzy go home. <laughs> Go home. I, i funkcjonariusze z ambasady Izraela, i funkcjonariusze z ambasady Stanów Zjednoczonych.
I wystrzelił.
Wy
Odegrał strażaka sama. Sejmowy kanał wciąż rośnie. Widzowie dostają
Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z Żydokomuną.
Dobrze.
Trójka Brauna.
Kto zgasić świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, widziała Polska i cała Unia. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, widziała Polska i cała Unia.